Witam. Często dostajemy pytania w różny sposób, czasem na szkoleniach, czasem internetowo, o tytule jaką kurtkę wybrać. Jest to tak naprawdę pytanie z dupy, czy można powiedzieć pytanie bez sensu, dlatego że równie dobrze moglibyście stać w sklepie przed rzędem piw i ktoś by Wam powiedział, wybierz piwo. To jest taka sama sytuacja. Albo na przykład jakby ktoś Wam powiedział, jaki samochód kupić. Z wyborem kurtki jest taki problem, że dopasowujemy ją do tego, czym się zajmujemy. Więc pytanie, jaką kurtkę wybrać, tak naprawdę jest bez sensu, dlatego że powinniśmy zadać pytanie w ten sposób, na zasadzie takiej, do czego kurtka nam jest potrzebna, czym się zajmujemy i do tego dopasowujemy swą odzież. Dlaczego kurtka, a na przykład nie o spodniach albo ogólnie o ubiorze? Generalnie tutaj wytwarzamy największą ilość ciepła, to po pierwsze, więc musimy chronić to w warunkach zimowych. Kolejna sprawa, jak pada deszcz, to mokniemy najbardziej tutaj i te ciepło tracimy. Też pocimy się najbardziej właśnie w tym miejscu, przód i tył. Spodnie też są bardzo ważną rzeczą, natomiast generalnie skupiamy się na kurtce, dlatego że to jest najważniejszy element w naszej odzieży, oprócz oczywiście butów. Więc buty i spodnie zostawimy sobie na następny raz. Dzisiaj skupimy się tylko przede wszystkim na tej odzieży zewnętrznej, czyli kurtce. Czyli wiemy już, że kurtkę musimy dopasować do tego, czym się zajmujemy. A teraz kilka różnych rzeczy, no bo czym się zajmujemy, nie? Przede wszystkim powinniśmy zacząć od rzeczy, która się znajduje pod kurtką, czyli dochodzimy do bielizny. Najbardziej popularnym sposobem ubierania się to jest ubieranie na tak zwaną cebulkę. I to, co Wam mama mówiła, jest prawdą. Cebulka ma to do siebie, że sami regulujecie, że tak powiem, temperaturę swojego własnego ciała. Wchodzimy pod górę, ciężko z plecakiem, pocimy się, więc ubranie się w trzech, jakby będziemy w podkoszulkę, koszulkę, polar i kurtkę przeciwwietrzną ubrani, to się mega spocimy. Właśnie ubieranie cebulkę powoduje, że możemy wybrać warstwę, która jest istotna, czyli ściągam warstwę ocieplającą, zakładam na przykład warstwę przeciwwietrzną i odwrotnie, nie? To jest problem jest tylko wtedy, kiedy na przykład to ściąganie i zakładanie jest problematyczne, bo nie ma czasu. Wyobraźmy sobie, że wieje wiatrem, wy jesteście, idziecie pod górę, jest zimno jak cholera, ale się pocicie. Tu dochodzi kolejna sprawa, czyli termoregulacja własnego ciała. Każdy z nas ma inny metabolizm i różne osoby różnie się pocą. Dlatego też na przykład niektóre kurtki dla jednych będą świetne, bo będą czuli, że czują się w nich dobrze, bo ich ciało na przykład nie poci, a ktoś inny założy tą kurtkę i będzie mówił, Boże, jak mi gorąco, albo jak strasznie się pocę. Więc niestety nie ma na to jakiegoś uniwersalnego wzoru i musimy to sami sobie opracować i sami sobie sprawdzić na własnym ciele. Polecam co jakiś czas krótkie wyjścia, na przykład na 5-10 km w jednym zestawie odzieży, żeby sprawdzić, jak to działa. Nie? Szybko, intensywnie idziemy, pracujemy. Nie? Dlatego, że wszystko w domu albo w sklepie na półce wygląda świetnie. Jak działa w terenie, to już różnie.
Więc wiemy, że zaczynamy od spodu, czyli od bielizny. Generalnie podkoszulka i oczywiście w tym filmie skupiamy się raczej na temperaturach, można powiedzieć, chłodnych, zimowych, kiedy jest zimno, a nie temperaturach letnich, dlatego że w lato tak naprawdę nie ma większego znaczenia. Nie? Bawełna, nazywana szmatą śmierci. Jest szmatą, nie zakładamy, nie używamy, nie mówimy oczywiście o lecie, nie? Dlatego, że jak spocimy się, to bawełna nie przetransportuje tej wilgoci dalej, zostanie, co z tego, że mamy zajebistą kurtkę oddychającą, założoną, jakąś tam polar założony, ale pod spodem jest bawełna, która zatrzymuje całą wilgoć. Były takie przypadki, sam zresztą jak służyłem w wojsku naszym polskim, to żołnierze, którzy dostali goreteksy, mówili, co to za szmata, to w ogóle nie działa. A jak zapytaliśmy, panie chorąży, ale jak był pan ubrany pod goreteksem? On mówi, jak to? Normalnie, w bawełnianą koszulkę i ocieplacz wojskowy. I wtedy na poligonie, jak biegali w takich rzeczach, nie zadziałało, dlatego że spocili się, a gore-tex tak naprawdę wtedy tylko zatrzymał to w środku i nic się z tym nie stało. Nie? Po prostu tej wilgoci było bardzo dużo. Więc ubieramy się przede wszystkim w bieliznę tak zwaną termoaktywną, czyli taką, która może odprowadzać wilgoć dalej. Nie? Jaką? Nie ma żadnego znaczenia. Dzisiaj tego jest tyle na rynku, że możecie wybrać do woli. Nie polecam oczywiście koszulki z dodatkiem wełny merynosów, ale można kupować wszystko, co jest termoaktywne i sprawdzamy na metce, żeby to było 100% 100% sztuczne, czyli bawełna odpada, czyli mieszanki bawełniane, bo niestety wiemy też o tym i wszyscy powinni o tym wiedzieć, że marketingowe zespoły w każdego działu, z każdego sklepu chcą nas trochę oszukać, więc robią 50% tego, 30% tamtego, więc koszulka pod spodem musi mieć 100%, że tak powiem, syntetyczna, nie? I też dopasowujemy do swojego ciała, trzeba kupić, założyć albo poczytać o danym modelu, nie? To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, pod koszulkę zakładamy, znaczy na koszulkę zakładamy jakąś warstwę pośrednią. Jak się założymy od razu jakieś ocieplenie, to może być kłopot, nie? Kłopot z tym, że gdybyśmy... Telefon na backstage'u. Na przykład cienka to jest 260 gram tak zwana, czyli gram, tyle waży metr. <clears throat> Metr tego materiału, tak się mówi, 260. To jest koszulka z wełny merynosa. Jest świetna, na przykład w takich warunkach jak dzisiaj, kiedy zakładam podkoszulkę oddychającą z długim rękawem, na to koszulkę z merynosa i wtedy pozostałe rzeczy. Lub jakieś na przykład inne, bo jeśli nie mam koszulki, no niestety merynos jest dosyć drogi, ale na szmatach moja żona kupiła tego Icebreakera za 11 zł, nie? Może to być po prostu cienka bluza polarowa, taka tak zwana setka, nie? Czyli taka koszulka, można powiedzieć, bieliźniana, ona jest o tyle ciekawa, że nie wychłodzi nas, a możemy na przykład mieć tą koszulkę, na nią założyć bezpośrednio warstwę zewnętrzną lub zakładać dodatkowe rzeczy, nie? Coś takiego. No i teraz, aha, następną rzeczą jest coś, co daje nam ciepło, czyli cały czas mówię o tej cebulce. Tutaj mam bardzo teraz popularną, bardzo fajną rzecz, czyli Polartec Power Stretch. Bardzo fajna rzecz, która się mocno rozciąga, bardzo szybko transportuje wilgoć. To jest taka bluza z kapturem czeskiej firmy Tilak, bardzo fajna sprawa. I ona zachowuje to ciepło, które wy wytwarzacie, magazynuje, bardzo szybko odprowadza wilgoć, czyli jak mamy koszulkę oddychającą, na tej następną koszulkę, a później to już to nasze ciepło zostaje w środku, a cała wilgoć wychodzi na zewnątrz, nie? Jeśli, bo są rozwiązania pośrednie na przykład, nie? To rozwiązaniem pośrednim jest tak zwany windstopper firmy Gore-Tex. To jest polar, w którym jest wprasowana membrana, no już nie pamiętam jaka, nie chcę strzelić, chyba Gore-Texowa, nie? Natomiast są różne te membrany tak naprawdę. Windstopper generalnie chodzi o to, żeby to był polar, który daje ciepło, ale nie gruby, ale który zatrzymuje wiatr. W związku z tym możemy taki windstopper nosić samodzielnie i już nas chroni przed wiatrem, czyli na ten zestaw, albo niezależnie mógłbym założyć taki windstopper, ale mogę go też użyć jako warstwę ocieplającą, ubierając na tego windstoppera dodatkowe rzeczy. Nie? To jest świetne rozwiązanie. Ja się na przykład mocno pocę i niejednokrotnie w górach miałem tylko taką koszulkę termoaktywną na to windstoppera i nie musiałem się rozbierać, przebierać, tylko cały czas zapitlałem w tym windstopperze. Dlaczego? Dlatego, że on bardzo szybko odprowadza wilgoć, a zatrzymuje wiatr, nie? Czyli coś takiego jak windstopper. Tutaj mamy coś takiego jak nowinki techniczne. My to sprawdzamy. Kurka, wiecie, ile to kosztuje? To jest amerykański Beyond. Kosztuje kupę pieniędzy. $300 kosztuje taka bluza. Oczywiście my jej nie kupiliśmy, nigdy w życiu byśmy tyle pieniędzy nie mieli, nie? I to jest taki tak zwany softshell, bo teraz dochodzimy już do warstw zewnętrznych. Softshell, czyli taka mocno tkana, mocno tkany, gęsty materiał nylonowy, który nie przepuszcza wiatru i zatrzymuje trochę wody. I on jest dodatkowo podszyty materiałem Polartec Alpha, który jest taką ociepliną. Czyli teoretycznie mógłbym założyć to na przykład na koszulkę z długim rękawem i to, nie? Bezpośrednio, bo to zatrzyma delikatny, drobny deszczyk, na przykład zatrzyma wiatr, ale na to mogę ubrać dodatkowe rzeczy, jeśli na przykład będzie mi bardzo zimno, lub maszerować tylko w tym. Nie? Problem jest taki, że jak będzie dosyć ciepło podczas marszu, przepraszam, jak będzie ciepło podczas marszu, to jest ok, to ja sobie to ściągnę. Natomiast warstwa przeciwwietrzna jest zlaminowana z tą ocieplaną warstwą. Ja nie mogę już tymi warstwami walczyć zupełnie. Czyli jak ściągam, to ściągam tak naprawdę wszystko, nie? Więc to się tak średnio nadaje, można powiedzieć, do intensywnego działania, nie? I dochodzimy teraz do softshell, nie? Najbardziej znanym softshellem na świecie, bo to w latach 70. zostało wymyślone i ten gościu, pan o nazwisku Hamilton w Wielkiej Brytanii opracował znane Wam Buffalo i on tak naprawdę wymyślił softshell, nie? Czyli cieniuteńki materiał nylonowy, już znamy, wiemy, co to jest, który zatrzymuje 90% mocnego wiatru, który napitala gdzieś tam, a on dodatkowo podszył go tak zwanym pile, czyli takim futerkiem. To futerko, jakbyście założyli gołe, to po prostu w nim marzniecie nawet na drobniutkim wietrze, po prostu marzniecie. Ale że jest pokryte specjalnym właśnie tym softshellem, to tak naprawdę jest to świetna izolacja, dlatego że maszerujecie pod górę, wieje wiatr, pada drobny deszczyk i to wszystko zostaje, spływa po naszym softshellu, a pod spodem ten pile zatrzymuje temperaturę naszego ciała, czyli jest nam bardzo ciepło. Producent mówi, że powinniście to zakładać na gołe ciało, dlatego że wtedy najszybciej zatrzymuje tą naszą ciepło, temperaturę, lub na krótką, krótką koszulkę, czy na delikatną bieliznę, czyli swetra pod to nie zakładacie. Nie? Czyli od razu mamy bieliznę, cienką bieliznę, tą warstwę ocieplającą, którą znacie na przykład z tego Polara wcześniejszego, jakiegoś tam Power Stretcha, i na to jest softshell. Jaka jest różnica między ubieraniem się na cebulkę a założeniem buffalo, nie? Problem jest właśnie taki, że gdybym bardzo było ciepło, to buffalo nie zadziała, bo jakbym chciał się pozbyć warstwy ocieplającej, to ja nie mogę jej odpiąć. I to jest kłopot, nie? Buffalo się nadaje do tego, że zakładamy je rano, wychodzimy w góry, temperatura jest około 5 stopni do powiedzmy minus 10, minus 15, bo tak to testowaliśmy. Cały czas jesteśmy w ruchu, a jak jest nam zimno, to musimy założyć coś na to. Ściąganie kurtki do podkoszulki, jak jesteśmy spoceni, zakładanie pod spód ciucha jest problematyczne, dlatego że Was wtedy przewiewa, nie? Czyli Buffalo jest bardzo fajne, ale tylko w określonych sytuacjach. Nie? To sobie jeszcze zostawiam, bo za chwilę Wam powiem o jeszcze innej rzeczy. O, to jest windshirt. Softshell, już wiemy, o co chodzi, nie? Gęsto tkany materiał nylonowy, który zatrzymuje drobny, delikatny deszcz lub śnieg. Nie? To jest windshirt, też firmy Buffalo, który, zobaczcie, jest tym samym materiałem zewnętrznym. Po zwinięciu zajmuje tylko tyle miejsca. Niestety Buffalo nie odrobiło zadań domowych i zrobili windshirta bez kaptura. Nie? Tu jest kłopot. Nie? Tu jest bardzo fajna rzecz. Znamy gościa, który to projektował, siedzieliśmy obok niego. Windshirt. Windshirt. Czym się różni windshirt od softshella? Bo praktycznie są takimi samymi materiałami, czyli gęsty nylon, który zatrzymuje wiatr i deszcz, wiemy o tym, nie? Windshirt jest delikatną wiatrówką, tak naprawdę bez kieszeni, jak najmniej tych kieszeni i służy taką, nie jest to typowo zimowa odzież, tylko to jest taka rzecz awaryjna. Czyli idę sobie w polarze, jest trochę lato, można powiedzieć, albo trochę jest chłodno, to wyciągam z kieszeni małe zawiniątko, zakładam na siebie, jest to windshirt. Do biegania lub awaryjnie świetny. W góry, kiedy idziemy przez krzaczory, kiedy się przedzieramy gdzieś, to windshirt może być za delikatny, ale one są ze zbliżonych materiałów, Praktycznie takich samych. I oczywiście znam osoby, które ultra minimalistyczne, gdzie zakładają polar i na to zakładają windshirt. To nie jest jednorazówka, po prostu delikatna jest kurtka. Gdybyśmy myśleli o survivalu w takiej kurtce, w sensie takim, że idziemy do lasu i się cioramy, wiecie, pada deszcz cały czas, błoto, jakiś syf, to windshirt może być za delikatny. Jest to, można powiedzieć, kurtka awaryjna albo dodatkowa, zabezpieczająca, nie? Ale materiały są takie same. Tu mamy klasyczny softshell, czyli zobaczcie, jaka różnica wielkości. Tu jest windshirt, który jeszcze oczywiście będzie mniejszy, a tu jest softshell. Softshell, czyli grubsza kurtka wykonana z podobnych materiałów, czyli grubszy nylon, dużo wytrzymalszy, dużo bardziej zaawansowany, czyli kieszenie, jakieś tam dodatkowe bajery, czyli windshirt to ma z reguły krótki zameczek, żeby był jak najmniejszy. Tu mamy zamek po całej długości. To też jest Helikona. Wzorowane na amerykańskim PCU, bo to wszystko w większości jest, że tak powiem, wyewoluowało z wojska, a wcześniej było wykorzystywane przez turystów i spinaczy. I to Amerykanie wprowadzili tam na początku chyba 2000 lat, nie pamiętam dokładnie, zestaw PCU, czyli takie właśnie uniwersalna kurtka, która szybko oddycha, bardzo fajnie pracuje, zabezpiecza nas przed wiatrem i przed tym drobnym deszczem. Dlaczego mówimy o tym właśnie tym drobnym deszczu? Bo jak zacznie padać non-stop, to te wszystkie materiały, które były pokazywane teraz, przepraszam, muszę pić wspomagacza, <laughs> to one jednak przesiąkną. Dużo ludzi pyta, to przemaka, tamto przemaka, jaką kurtkę kupić na deszcz. Są wodoodporne, to jest chyba tylko prezerwatywa, reklamówka z Biedronki. Co jest jeszcze wodoodporne? Pianka do nurkowania jeszcze, nie? Czy pianka, suchy skafander, nie? To są wodoodporne rzeczy. Pozostałe rzeczy, czyli na przykład taki sztormiak jest wodoodporny, ale się pod nim pocicie, nie? Więc pozostałe rzeczy kiedyś przemokną. Kiedyś przemokną. I softshell, zaletą softshella jest to, że drobny, delikatny deszczyk wytrzyma, jak zacznie padać mocno i długo, to przesiąknie, ale bardzo szybko wyschnie i bardzo szybko transportuje wilgoć. Jedziecie pod górę, pocicie się, to wszystko pracuje i za chwilę jesteście sushi, nie? Sushi? Sushi? Jest Wam sucho, wyschnięcie, jest Wam sucho, nie? Czyli klasyczny softshell, nie? Pod softshell można założyć jeszcze, no bo docieplenie, nie? Też Amerykanie opracowali takiego highlofta, czyli mamy już windshirt, mamy już softshell, teraz highloft. Czyli polar, który jest bardzo leciutki, natomiast po zwinięciu jest olbrzymią kulą, ciężko się go transportuje. Już Amerykanie się powoli z tego wycofywali, bo dla sił specjalnych wprowadzili coś innego. Można powiedzieć, że to jest to samo, co ocieplina w Buffalo, tyle że Amerykanie właśnie poszli krok dalej, oddzielili ją od softshella. W ten sposób możecie sobie sami decydować, czy noszę to, czy noszę to. Kłopot jest taki, że ta warstwa nie może być noszona samodzielnie, bo to już wiemy z Buffalo, że Was po prostu przewieje na maksa. Dlatego jest kłopot z tym, nie? I w związku z tym wprowadzono jakieś inne rozwiązania. Bardzo fajna rzecz, mega ciepła, zakładacie, lekka, zakładacie, też nie chłonie wody, na to musicie założyć coś, czyli może to być softshell, może to być windshirt, wtedy to działa świetnie, ale gdybyście chcieli ściągnąć jedną warstwę ocieplaną, to tej warstwy nie może, to ok, idziecie w softshellu, w windshircie, więc można powiedzieć, jest ok, ale kłopot jest taki, że to nie zadziała samodzielnie, nie? Czyli polar samodzielny, przewiewny jest, można powiedzieć, troszkę słaby. Dlatego wersją jakby rozwojową są tak zwane swetry puchowe, czyli kurtka, która i Amerykanie, i wojska amerykańskie też poszły w tym kierunku, czyli kurtka, którą można nosić samodzielnie, ale też można na nią, że tak powiem, założyć softshell, sweter puchowy, nie? Dużo ludzi oczywiście mówi, no to kurtka, no bo kurwa, sweter puchowy, co to za nazwa jest, nie? Wzięło się to ze środowiska spinaczy, zero kaptura, jak najprostsza konstrukcja, zakładacie to jako docieplenie właśnie pod warstwę zewnętrzną. Zaleta, można nosić samodzielnie, nie? I idziemy dalej. Co możemy nosić na warstwę ocieplającą, nie? Softshell, windshirt, nie? Tu jest problem taki, że gdy zaczniecie biwakować przy ognisku, to te wszystkie rzeczy, które zostały pokazane, jest duża szansa, że zostaną poprzepalane. O, mogę pokazać nawet, jak iskra z ogniska, gdy się, że tak powiem, nie skupicie. O, chwila, wiecie, chwila nieuwagi, pstryk, trzy dziurki z ogniska i już ta nasza odzież została zniszczona. Dodatkowo łatwo softshell pozaciągać gdzieś tam po jakichś krzaczorach, więc przy takim biwakowaniu z ogniskiem, kiedy śpicie blisko ogniska, to materiały syntetyczne niestety nie działają. W związku z tym trzeba szukać innych rozwiązań, czyli czegoś założyć, coś co założymy na warstwę ocieplającą, daje nam ciepło. I klasyczny brytyjski smok. Trafiliśmy takie pytanie, ktoś tam powiedział, że smok w internecie jest wodoodporny i w ogóle. Smok jest tak naprawdę jest wiatrówką, czyli można powiedzieć czymś wcześniejszą, że tak powiem, rozwiązaniem windshirta lub softshella. To są wersje rozwojowe. Ktoś kiedyś właśnie wymyślił, że zakłada pod to ocieplacz, zakłada pod to na przykład polar jakiś, a na to idzie warstwa zewnętrzna, która zatrzymuje drobny wiatr, delikatny deszczyk, bo to akurat jest oryginalny smok SIS i on jest z tak zwanej gabardyny. Czasem były wcześniejsze modele robione z Ventilu, czyli mocno, gęsto tchana bawełna, która mniej więcej się zachowuje tak jak nasz materiał nylonowy, czyli woda delikatnie spływa po tym, ale oczywiście jak zacznie troszeczkę padać, to wszystko później nasiąknie i problem jest, różnica między softshellem a smokiem jest taka, że gdy smok Wam zmoknie, wysuszenie tego śpiworza przy ognisku jest bardzo trudne, nie? Ale to jest właśnie zaleta tych naszych smoków, że są przede wszystkim z materiałów bawełnianych, które nie reagują na iskry z ogniska, czyli w takim smoku przy ognisku super świetnie. Jeśli planujecie maszerować i się pocić, to smok już nie jest dobry, nie? I kolejna sprawa, jeśli chodzi o smoka, na przykład myśliwi. Różnica, czyli jak maszeruje, wiecie, zwiat, rozpoznanie, te sprawy, gdzie się czaimy, to jednak bawełniana kurtka nie szeleści, tak, w porównaniu do rzeczy syntetycznych, nie? Tu mam klasykę, którą opracowali Szwedzi, Norwegowie, wszyscy tam mieszkający, czyli anorak wykonany z materiału bawełnianego połączonego z poliestrem. 65% poliestru, 35% bawełny. Daje nam, można powiedzieć, coś między kurtką bawełnianą a softshellem. Lepsze zabezpieczenie przed wilgocią, czyli transportuje wilgoć dużo lepiej, szybciej schnie, bo ma mniej bawełny, zabezpiecza przed iskrami z ogniska i daje się impregnować. Można to robić na przykład za pomocą specjalnego mydła. Firma Fjällräven robi coś takiego, ale to jest kurtka z lat, kurka nie pamiętam jakiś, więc Fjällräven po prostu poleciał gdzieś tam na jakimś micie i dzisiaj trzepią z tego kasę. Robią bardzo fajne produkty, ale te produkty są, że tak powiem, na całym świecie są znane od dawien dawna, nie? Cieniuteńka kurtka z bardzo fajnego, lekkiego materiału. Po nasmarowaniu woskiem i przygrzaniu przy ognisku lub żelazkiem powoduje, mamy taką warstwę, można powiedzieć, zewnętrzną, która chroni nas przed wilgocią. Nie? Ona oczywiście po jakimś czasie się wytrze. Świetne do spania właśnie przy ognisku, coś pośredniego między tymi wszystkimi rzeczami. Nie? Lepsze od smoka, dlatego że szybciej transportuje wilgoć, nie nasiąka i łatwiej to wysuszyć przy ognisku. Oczywiście smok może być wykonany także z klasycznego materiału mundurowego, czyli 50 tak zwany Nyko, 50% nylonu, 50% bawełny. Można powiedzieć, że najgorsze rozwiązanie z tych wszystkich, dlatego że no jest to klasyczna bawełna, która zmoknie, nie wysuszycie. Ciężka jest do trekkingu jakiegoś takiego, dlatego że przepocicie to na maksa i bardzo długo schnie oraz jest dosyć ciężka. Nie? Natomiast dzisiaj na przykład kamuflaż albo inne rzeczy dostępne, materiały kolorystyczne powodują to i oczywiście, że tak powiem, rynek marketingowy, <clears throat> że dużo firm po prostu robi smoka z materiału taki, jaki ma, czyli ten materiał mundurowy, on fajnie wygląda. W sytuacjach, kiedy nie pada deszcz, jest to świetne rozwiązanie, w sytuacji, kiedy nie musicie wchodzić pod górę, jest to świetne rozwiązanie, ale kiedy pogoda się psuje, kiedy pogoda jest niefajna, to sam smok z 50 na 50 jest trochę kłopotliwy w wykorzystaniu, nie? Ale do spania przy ognisku oczywiście świetna rzecz, nie? Sorty brytyjskie, mundurowe są robione właśnie z takiego materiału i to są rzeczy po 30-40 zł, więc można powiedzieć, że kupicie i będziecie zadowoleni. A jak pada deszcz, to niestety trzeba coś na to założyć. I tu mam trzy rozwiązania, a w sumie cztery. Najbardziej popularne, najbardziej znane rozwiązanie to jest tak zwany trilaminat, czyli gore-tex. To akurat jest kopia, bo oryginał Ameryka, ale tak dobra kopia, że szok. Dużo słabiej pracuje oczywiście od oryginału. Natomiast jak nie muszę się ruszać, to zakładam kurtkę w tak zwanym trilaminacie, czyli podszewka, membrana goreteksowa i warstwa zewnętrzna zgrzana, dlatego trilaminat, nie? Kurtka trzywarstwowa, dodatkowo z podszewką, bardzo słabo transportuje wilgoć, ale taki trilaminat jest bardzo wytrzymały mechanicznie. Można spać przy ognisku, można niszczyć, to brudzić, to się nie niszczy zewnętrznie, bo to po prostu jest wytrzymała, twarda, mocna kurtka, nie? Natomiast słabo transportuje wilgoć. Często ludzie właśnie pytają, czy ta kurtka, do czego jest ta kurtka, nie? Jak mogę gore-tex wykorzystać? Sam gore-tex nie zatrzymuje waszego ciepła. Musicie coś pod niego założyć, czyli to już wiemy. Polar, highloft na przykład, nie? Windstopper, jeden, drugi polar i wtedy gore-tex zadziała. Idziemy pod górę, zaczyna być Wam gorąco, ściągacie na przykład jedną warstwę, zapitalacie w gore-texie, ale niestety ten gore-tex nie odprowadza tak dobrze temperatury, więc do marszy jakichś takich już nie jest do końca fajne, nie? Gore-texy z armii brytyjskiej, niemieckiej lub amerykańskiej można kupić za parę złotych na Allegro lub gdzieś tam. Problem jest taki, w gore-texie, który kupujecie z drugiej ręki. Nie wiecie, jak ktoś dbał o taką kurtkę. Tam są delikatne, drobne pory. Gdy ktoś pierze tą kurtkę w byle czym, albo nie dba o nią, czyli nastawi pralkę na gotowanie, albo zawiniętą, zasyfioną po prostu gdzieś tam używa, to membrana może być zapchana. A jak będzie zapchana, to kupujecie kurtkę, która jest po prostu nieoddychająca. Więc najlepsza kurtka goreteksowa to niestety jest inwestycja i zakup nowej kurtki, którą dostajecie od producenta i wiecie, że jest ok. I tutaj bardzo ważna sprawa, czytamy karteczki, jak dbać o taką odzież. Czyli ten gore-tex musi być, nie pierzemy go często, o dwr jeszcze powiem, przypomnij Łukasz, jakbym nie powiedział. Nie pierzemy często, dbamy o to, czyścimy najlepiej na sucho, żeby właśnie tej membrany nie zniszczyć. Dwulaminat, czyli kurtka goreteksowa, gdzie pod Membrana jest zgrzana z warstwą zewnętrzną, a osobna część to jest siatka. Tam było wszystko zgrzane razem, a tu jest dwulaminat. Dlaczego jest inny, można powiedzieć lepszy? Dlatego, że po prostu membrana z tym materiałem zewnętrznym szybciej oddycha, to jest niezależna. Ta siatka chroniąca materiał oddychający jest niezależna. Lżejsza kurtka, szybciej odprowadza pot, zalety takie same jak Gore-Texu, nie? I na koniec kupiłem sobie taką niespodziankę na święta Mikołaja, nie? Tak zwany Paclite. Gore-Tex Paclite, czyli materiał zewnętrzny zgrzany, można powiedzieć, bezpośrednio z membraną. Są różne wersje tego Paclite'a. Bardzo szybko odprowadza wilgoć, szybko oddycha, natomiast jest bardzo delikatny. Gdy gdzieś tam można, wiecie, dziurę można wypalić przy ognisku bez żadnego kłopotu. W wypadku tych trilaminatów jest trudniej i zaciągnąć jakieś krzaczory też bardzo łatwo, nie? Ale oddychalność bardzo dobra, nie? Więc to sobie zostawimy, bo jeszcze powiemy inne rzeczy. Jak jest bardzo zimno, to wszyscy mądrzy ludzie na świecie wykorzystują tak zwany Billy Jacket, czyli niezależnie w co jestem ubrany, maszeruję do góry, spociłem się, zimno, jestem już przy ognisku, to niestety muszę wyciągnąć kurtkę tak zwaną zewnętrzną, która jest po prostu grubą, ciepłą kurtką zewnętrzną. Co to będzie? Czy to będzie parka armii amerykańskiej zimowa, która jest bardzo ciężka, nie ma znaczenia. Czy kurtka puchowa jakaś gruba, tyle że puch nie działa dobrze z wilgocią. Czy po prostu syntetyczna kurtka, która daje ciepło i przede wszystkim nie ma problemu z wilgocią. Polecam nasz filmik o testowaniu tej kurtki, to jest level 7. Jest filmik na YouTubie, gdzie moczymy to w przeręblu i to nadal działa, nadal trzyma. Nie? dwr. Co to jest dwr? Bo zbliżamy się powoli do końca. Wszystkie te materiały, które są wodoodporne, są pokryte specjalną powłoką przez producenta. I ta powłoka po jakimś czasie się po prostu wyciera. Ona nie przeszkadza w oddychaniu tej kurtki, natomiast co powoduje? Powoduje, że krople wody perlą się po materiale. Jeśli się perlą, to jest bardzo dobrze, kurtka oddycha i jest wodoodporna. Kiedy kropelka wpada i zaczyna po prostu nasiąkać i widać, że jak maszerujecie i macie po prostu rękaw mokry, plamę, to znaczy, że już nie ma dwr. Jak jest kurtka mokra, to jest problem z transportem wilgoci od waszego ciała i jest kłopot. Jak w takim razie naprawić ten dwr? 30 zł kosztuje pryskacz. Pierzycie kurtkę, ona zaczyna wysychać, jak jest lekko wilgotna, spryskujecie ją wszędzie, gdzie powinno być i ten dwr jest z powrotem, że tak powiem, naniesiony. Na softshell, na Gore-Texy, nawet można dwr pokryć na kurtki bawełniane i wtedy ta woda się troszeczkę perli. Najtańszym rozwiązaniem przeciwdeszczowym jest kurtka z popularnego marketu.
Rain Suit, czyli po prostu wodoodporna, z podklejonymi szwami kurtka, którą zakładacie jak pada deszcz. Zaleta 30 zł, chowa się do kieszeni, a nosimy tylko wtedy, kiedy napierdala deszczem na maksa, nie? I wtedy coś takiego nosimy. Oczywiście problem jest z czym? Z oddychalnością. I to już wiadomo, że jak będziemy chodzić, to się w tym spocimy na maksa, ale pada deszcz, zakładam, idę albo zwalniam, przestało padać, ściągam ostatnią tą warstwę, żeby pozostałe warstwy mogły sobie spokojnie zapracować. Jak my się ubieramy? Generalnie za każdym razem dopasowujemy odzież do tego, czym się zajmujemy. Jak wiem, że będę stał, to muszę być cieplej ubrany. Jak pracuję? Bielizna termoaktywna, na to koszulka, na to albo buffalo, albo polar i na to dochodzi rzecz zewnętrzna, czyli na przykład softshell lub anorak. Ale zawsze pamiętam o tym, żeby mieć coś na docieplenie, czyli tak zwany system +1. Jestem ubrany, ale zawsze muszę mieć ten +1, czyli albo dodatkowy polar, gruby, albo na przykład jakaś tam kurtka i rzecz osobno przeciwdeszczowa, która zabezpiecza mnie przed deszczem, bo nie będziecie chodzić cały czas w Gore-Texie non-stop, nie? A jak zrobić to pod siebie? No niestety, ćwiczyć i sprawdzać, ćwiczyć i sprawdzać i na to nie ma żadnego rozwiązania. To są proste rzeczy, które niestety trzeba własnym, że tak powiem, zdrowiem nauczyć się i rozwinąć. To tyle. Pytania wszystkie w komentarzach. Pozdrawiam.